Nowa aktualizacja, powrót O G Fortnite'a, sezon trzeci w dziale piątym, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy już teraz chcielibyście mieć wakacje, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku, teraz na ekranie widzicie zwycięzcę na karnet żywioły z przed paru filmów. I spokojnie, jeżeli nic nie wygraliście, no to definitywnie jeszcze w przyszłości zapewne jakieś konkursy się pojawią, także jak najbardziej subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby oczywiście te was nie ominęły. Natomiast, moi drodzy, my teraz przechodzimy sobie do właśnie pierwszego tematu. Pierwszym tematem jest to nowa aktualizacja i jak się okazuje, no to w grze, no, wydaje mi się, że chyba w ogóle żadnej aktualizacji nie było. Jedyne, co tak naprawdę się pojawiło, to chociażby coś takiego, czyli generalnie już właśnie takie potwierdzenie czysto w grze kolaboracji ze Star Warsami, czyli trzeciego maja, dawno, dawno temu w odległej galaktyce, czas tam powrócić, Gwiezdne Wojny od trzeciego maja, ale oczywiście jest to temat, o którym już ostatnio wam mówiłem, także wydaje mi się, że w większości osób o tym po prostu wie. Natomiast my przechodzimy sobie do właśnie innych rzeczy, które już do gry no, nadejdą niedługo. Zaczynając właśnie od nowej, wielkiej aktualizacji dwadzieścia dziewięć kropka trzydzieści. No i aktualizacja ta została dodana do specjalnych właśnie serwerów, co oznacza, że możemy się jej spodziewać w następny wtorek. No i jeśli chodzi właśnie o tą aktualizację dwadzieścia dziewięć kropka trzydzieści, no to takich rzeczy, których możemy się spodziewać, to chociażby właśnie nowy artysta dla trybu Fortnite Festival, oczywiście sezon trzeci całego trybu Fortnite Festival, przy okazji powrót broni Tactical A R, następnie, moi drodzy, nowe style Lego i jeszcze więcej. Także to tak naprawdę takie rzeczy, które wiemy, że na sto procent się w tym update'cie pojawią, ale definitywnie pewnie tych rzeczy będzie jeszcze więcej, także jak najbardziej nie macie się o co martwić. Natomiast, moi drodzy, bardzo ciekawą sprawą jest to to, że Fortnite właśnie zaczęło testować aktualizację trzydzieści trzy kropka zero. No i właśnie gracze spekulują, że jest to sezon pierwszy rozdziału szóstego. No i najprawdopodobniej takowy sezon pierwszy rozdziału szóstego po raz kolejny zostanie wydany pewnie gdzieś w grudniu, czyli tak jak za poprzednim razem. Natomiast, moi drodzy, w tym akurat temacie jest tutaj taki jeden bardzo ciekawy i przy okazji fajny podpunkt, ponieważ daje nam to to, że właśnie Fortnite O G wydarzy się po raz kolejny wraz z aktualizacją trzydzieści dwa kropka zero, tylko że oczywiście będzie on w innym wydaniu, ponieważ jak najbardziej Fortnite O G jest potwierdzony, więc jak najbardziej no, oznacza to tylko i wyłącznie tyle, że zapewne no, będzie to wszystko się mniej więcej działo tak jak w sumie rok temu, czyli no, tak jak rok temu, więc no, nowy rozdział startuje tak jak rok temu, przy okazji sezon O G też będzie taki jak rok temu, w sensie w tej samej dacie mniej więcej, tylko że zapewne będzie tam coś innego niż właśnie było poprzednim razem, Także to też myślę, że naprawdę całkiem ciekawie. No i oczywiście jak będzie, będą jakiekolwiek aktualizacje w tych tematach, no to oczywiście o wszystkim was poinformuję, ponieważ wydaje mi się, że sezon O G może być, no, jak najbardziej ciekawy, więc zobaczymy, jak to się oczywiście dalej potoczy. Natomiast, moi drodzy, my teraz przechodzimy sobie do bardzo ciekawego tematu sezonu trzeciego w rozdziale piątym Fortnite'a, ponieważ jest to nadchodzący sezon i tak naprawdę po zakończeniu obecnego właśnie w takowym sezonie trzecim będziemy. No i wiadomo, że obecny sezon trwa do dwudziestego czwartego maja, czyli no dosłownie jeszcze nieco ponad miesiąc i już właśnie takowy nowy sezon będzie. No i definitywnie z takich potwierdzonych rzeczy mamy chociażby to, że w następnym sezonie będziemy mieli w trybie kreatywnym możliwość grania po prostu no, ludzikami z Fall Guysów. Także to akurat myślę, że jest naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i w sumie potwierdzenie tego dostaliśmy już nawet parę miesięcy temu. No i teraz tak naprawdę to się by ze sobą zgrywało, że właśnie gdzieś wraz ze startem nowego sezonu mielibyśmy właśnie te po prostu fasolki z Fall Guysów. Oczywiście właśnie z ostatniego filmu, ponieważ tam też właśnie o tym mówiłem, no wiemy, że Fortnite już właśnie testuje ten sezon trzeci. No i oczywiście sezon trzeci, czyli następny sezon, będzie przy okazji przez praktycznie całe lato. Także generalnie miejmy nadzieję właśnie o jedną rzecz, że Fortnite nie zrobi tego samego co rok temu właśnie w wakacje, ponieważ dosłownie przez całe wakacje, no to zmienili oni jedną miejscówkę, dali questy na sekretnego skina i po prostu pojechali na wakacyjną przerwę, więc miejmy nadzieję, że akurat w tym roku będzie więcej zmian. Natomiast jeśli chodzi o właśnie motyw ogólny następnego sezonu, no to gracze spekulują, że może być to właśnie motyw apokalipsy, co rzeczywiście byłoby, wydaje mi się, że całkiem ciekawym motywem. Oczywiście właśnie przez obecny sezon cała rzeka Styx ma się po prostu coraz bardziej rozwijać. No i generalnie, moi drodzy, no to poza tym wszystkim dostaliśmy też parę takich ciekawych informacji. Na przykład jedna z tych informacji mówi to, że tak zwany Mad Max ma właśnie, no, że tak powiem, premierę filmu w ten sam dzień, kiedy nowy sezon startuje. No i przy okazji, moi drodzy, no to właśnie troszeczkę by się to zgrywało pod całą kolaborację. No i przy okazji, moi drodzy, w ogólnie ankietach mamy też całkiem sporo skinów właśnie takich, no można by powiedzieć, że apokaliptycznych, które wyglądają naprawdę całkiem, ale to całkiem ciekawie, ale wydaje mi się, że taki motyw sezonu mógłby jak najbardziej się sprawdzić, ponieważ jeszcze nigdy właśnie w historii Fortnite'a takiego nie było, więc według mnie jest to naprawdę całkiem fajny pomysł. Oczywiście przy okazji, no mieszając to nieco z wakacjami, myślę, że mogłoby to naprawdę całkiem, ale to całkiem nieźle wypalić.
Natomiast, no, jakie plany ma Fortnite? Chwilowo tak naprawdę, no, niestety nie wiemy i nie mamy aż tylu podpowiedzi i zapowiedzi, jak na przykład mieliśmy w sezonie pierwszym odnośnie sezonu drugiego, bo tak naprawdę bardzo dużo osób już na początek ostatniego sezonu przewidziało to, że nowy sezon, czyli ten sezon, w którym jesteśmy obecnie, będzie właśnie poświęcony mitologii greckiej. Także tutaj mamy właśnie tylko i wyłącznie parę takich teorii, więc cóż, zobaczymy, czy rzeczywiście takowe się sprawdzą. Jak na razie wydaje mi się, że musimy troszeczkę bardziej poczekać, ale chociażby wiemy, że Epic Games testuje właśnie no już ten sezon. Mamy przy okazji jakieś pierwsze teorie, jakieś pierwsze spojrzenia, także wydaje mi się, że z czasem definitywnie będziemy coraz więcej tych rzeczy dostawali, ponieważ no jak już mówiłem, jesteśmy dosłownie nieco ponad miesiąc od tego sezonu, no i w sumie też jesteśmy już w połowie tego sezonu, więc definitywnie z czasem no, będą do nas napływały jakieś nowe przecieki i tego typu sprawy. Także oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby po prostu tego nie przegapić, ponieważ jak będzie jakieś nowe info na temat nowego sezonu trzeciego, to jak najbardziej was o tym poinformuję. A wy, moi drodzy, w komentarzu możecie dać znać, co wy sądzicie na temat na przykład takiego motywu apokalipsy. Czy według was byłby to spoko motyw, czy może jednak niekoniecznie? No i oczywiście, jeśli, moi drodzy, ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Tak samo jeśli będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. No i bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik jak najbardziej ma wpisany. No i naprawdę bardzo wiele ciekawych skinów po prostu właśnie w takowym sklepie zawitało, także jak najbardziej, jak będziecie się na któregoś decydowali, no to wydaje mi się, że z moim kodzikiem możecie to jak najbardziej sobie zakupić. I tym samym to już by było na tyle. W komentarzu, moi drodzy, no jak już mówiłem, napiszcie, co sądzicie na temat motywu apokalipsy, czy według was byłby to spoko motyw. No i jak napiszecie, to postaram wam się przypiąć serduszko. No i to tyle. Yo!